Dzień dobry, witamy Państwa w pigułce wiedzy numer dziewięć z tematu wyznaczanie sił normalnych w kratownicach płaskich. W pigułce tej przedstawimy Państwu zadanie, w którym wyznaczymy sobie siły normalne w kratownicy płaskiej metodą zrównoważenia węzłów. I mamy taką kratownicę. Jej schemat statyczny, wymiary, siły czynne i reakcje. Ponieważ w kratownicy mamy krzyżulce, musimy znaleźć funkcje trygonometryczne kąta nachylenia tych krzyżulców. Czyli mamy kratownicę płaską, wymiary tej kratownicy i kąt nachylenia trzech krzyżulców. Sinus tego kąta alfa wyznaczymy sobie, dzieląc wymiar pionowy przez długość krzyżulca. I sinus alfa jest równy zero przecinek pięćdziesiąt pięć czterdzieści siedem. Kosinus alfa wyznaczymy sobie, dzieląc wymiar poziomy przez długość krzyżulca. I kosinus alfa jest równy zero przecinek osiemdziesiąt trzy dwadzieścia jeden. Jako sprawdzenie wykorzystamy wzór jedynkowy. Omówmy sobie teraz procedurę obliczania sił normalnych w prętach kratownicy płaskiej. Czyli mamy kratownicę płaską, siły czynne, reakcje i jak wiadomo w metodzie zrównoważenia węzłów musimy zacząć od tego węzła kratownicy, w którym schodzą się dwa pręty, w których nie znamy sił normalnych. I zaczniemy od węzła jeden, w którym wyznaczymy sobie siły normalne w prętach jeden i siedem. Następnym węzłem będzie węzeł pięć, w którym sobie wyznaczymy siły normalne w prętach cztery i pięć. Kolejnym węzłem będzie węzeł numer dwa, w którym sobie wyznaczymy siły normalne w prętach osiem i dwa. Następnym węzłem będzie węzeł numer trzy, w którym sobie wyznaczymy siły normalne w prętach trzy i sześć. Teraz w węźle sześć wyznaczymy sobie siłę normalną w pręcie dziewięć, a drugie równanie w tym węźle wykorzystamy jako równanie sprawdzające. Z kolei w węźle cztery oba równania równowagi wykorzystamy jako równania sprawdzające.
Zaczynamy wyznaczanie sił normalnych. I jak było na poprzednim slajdzie, zaczynamy od węzła numer jeden. Mamy kąt alfa, kąt nachylenia krzyżulca numer siedem, mamy reakcję, mamy układ współrzędnych X Y, mamy założoną dodatnią siłę normalną N siedem. I siłę tę wyznaczymy sobie z równania sumy rzutów wszystkich sił na oś Y. Pierwsze wyrażenie dotyczy pionowej składowej siły N siedem, która jest związana z sinusem kąta alfa, a drugie wyrażenie dotyczy reakcji czterdzieści jeden siedemdziesiąt osiem. Oba wyrażenia są dodatnie, ponieważ obie składowe mają zwrot zgodny ze zwrotem osi Y. Podstawiając sinus alfa i rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że N siedem równa się minus siedemdziesiąt pięć przecinek trzydzieści dwa kilonewtona. Czyli pręt ten jest w rzeczywistości ściskany. Teraz musimy wyznaczyć siłę N jeden i zrobimy to z równania sumy rzutów wszystkich sił na oś X. Pierwsze wyrażenie dotyczy siły N jeden, drugie wyrażenie dotyczy poziomej składowej siły N siedem, która jest związana z kosinusem kąta alfa, a trzecie wyrażenie dotyczy reakcji siedemnaście kilonewtonów. Podstawiając kosinus alfa oraz rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że siła N jeden równa się czterdzieści pięć przecinek sześćdziesiąt siedem kilonewtonów, czyli pręt numer jeden jest rozciągany. Przejdźmy do węzła pięć. Mamy kąt nachylenia krzyżulca numer siedem, mamy układ współrzędnych X Y, mamy siłę N siedem, która jest równa minus siedemdziesiąt pięć przecinek trzydzieści dwa kilonewtona. Teraz siłę normalną w pręcie cztery, czyli N cztery, wyznaczymy sobie z równania sumy rzutów na oś X i równanie to ma następującą postać. N cztery ma zwrot zgodny ze zwrotem osi X, a pozioma składowa siły N siedem ma zwrot przeciwny, stąd przy wyrażeniu jest minus i składowa ta jest związana z kosinusem kąta alfa. Podstawiając prawidłową wartość N siedem oraz kosinus kąta alfa i rozwiązując równanie równowagi, wyznaczymy, że siła N cztery równa się minus sześćdziesiąt dwa przecinek sześćdziesiąt siedem kilonewtona, czyli pręt numer cztery jest ściskany.
Teraz siła w pręcie N pięć. Wyznaczymy ją sobie z równania sumy rzutów wszystkich sił na oś Y. Pierwsze wyrażenie dotyczy siły N pięć, drugie wyrażenie dotyczy pionowej składowej siły N siedem, która związana jest z sinusem. Przy obu wyrażeniach są minusy, ponieważ obie siły mają zwrot przeciwny do zwrotu osi Y. Podstawiając prawidłową wartość siły N siedem oraz sinus kąta alfa i rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że siła w pręcie pięć N pięć równa się czterdzieści jeden przecinek siedemdziesiąt osiem kilonewtona, czyli ten pręt jest rozciągany. Trzecim węzłem będzie węzeł numer dwa. Tutaj mamy kąt nachylenia krzyżulca numer osiem. W węźle numer dwa działa siła czynna pięćdziesiąt siedem kilonewtonów. Mamy układ współrzędnych X Y. Siła N jeden równa się czterdzieści pięć przecinek sześćdziesiąt siedem kilonewtona. Siła N pięć równa się czterdzieści jeden przecinek siedemdziesiąt osiem kilonewtona. I siłę N osiem wyznaczymy sobie z równania sumy rzutów wszystkich sił na oś Y. I pierwsze wyrażenie dotyczy pionowej składowej siły N osiem, która związana jest z sinusem kąta alfa. Drugie wyrażenie dotyczy siły N pięć. Oba są z plusami, ponieważ mają zwroty zgodne ze zwrotem osi Y. Trzecie wyrażenie dotyczy siły czynnej pięćdziesiąt siedem kilonewtonów i ma znak minus, ponieważ ma zwrot przeciwny do zwrotu osi Y. Podstawiając sinus alfa oraz wartość siły N pięć i rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że siła N osiem równa się dwadzieścia siedem przecinek czterdzieści cztery kilonewtona, czyli pręt numer osiem jest rozciągany. Teraz siła w pręcie numer dwa. Wyznaczymy ją sobie z sumy rzutów wszystkich sił na oś X. I pierwsze wyrażenie dotyczy siły N dwa, drugie wyrażenie dotyczy poziomej składowej siły N osiem. Jest związana ona z kosinusem kąta alfa i pierwsze dwa wyrażenia są z plusem, ponieważ siły te mają zwroty zgodne ze zwrotem osi X. I ostatnie wyrażenie dotyczy siły N jeden. Znak minus oznacza, że siła N jeden ma zwrot przeciwny do zwrotu osi X. Podstawiając wartość N jeden oraz N osiem oraz kosinus kąta alfa i rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że siła N dwa równa się dwadzieścia dwa przecinek osiemdziesiąt cztery kilonewtona, czyli pręt numer dwa jest rozciągany.
Teraz mamy węzeł numer trzy. Układ współrzędnych X Y. Siła N dwa równa się dwadzieścia dwa osiemdziesiąt cztery kilonewtona. Siłę N trzy wyznaczymy z równania sumy rzutów wszystkich sił na oś X. I podstawiając N dwa równe dwadzieścia dwa osiemdziesiąt cztery otrzymamy, że siła N trzy równa się dwadzieścia dwa osiemdziesiąt cztery kilonewtona, czyli pręt numer trzy jest prętem rozciąganym. Siłę normalną w pręcie numer sześć wyznaczymy z równania sumy rzutów wszystkich sił na oś Y. I równanie to zawiera tylko siłę N sześć, ponieważ tylko ona daje rzut na oś Y. Wobec tego siła N sześć jest równa zero kilonewtonów. Teraz węzeł numer sześć. W węźle numer sześć działa siła czynna siedemnaście kilonewtonów. Tutaj mamy kąt nachylenia krzyżulców osiem i dziewięć. Układ współrzędnych N cztery równe minus sześćdziesiąt dwa przecinek sześćdziesiąt siedem kilonewtona, N osiem równe dwadzieścia siedem przecinek czterdzieści cztery kilonewtona, N sześć równe zero kilonewtonów i pozostała nam tylko do wyznaczenia siła w pręcie numer dziewięć. I wyznaczymy ją sobie z równania sumy rzutów wszystkich sił na oś Y. I pierwsze wyrażenie dotyczy pionowej składowej siły N dziewięć, która jest związana z sinusem alfa i ma ona zwrot przeciwny do zwrotu osi Y, stąd minus. Drugie wyrażenie dotyczy pionowej składowej siły N osiem, która także związana jest z sinusem kąta alfa i także jest z minusem to wyrażenie, ponieważ siła ta ma zwrot przeciwny do zwrotu osi Y. I ostatnie wyrażenie dotyczy siły N sześć, która także ma zwrot przeciwny do zwrotu osi Y, czyli jest wyrażenie z minusem. Podstawiając siłę N osiem, N sześć oraz sinus kąta alfa i rozwiązując równanie równowagi, otrzymamy, że N dziewięć równa się minus dwadzieścia siedem przecinek czterdzieści cztery kilonewtona, czyli krzyżulec numer dziewięć jest prętem ściskanym. I drugie równanie, czyli równanie sumy rzutów wszystkich sił na oś X, będzie równaniem sprawdzającym.
Pierwsze wyrażenie dotyczy siły N cztery, drugie wyrażenie dotyczy poziomej składowej siły N osiem związanej z kosinusem kąta alfa. Znak minus oznacza, że N cztery i pozioma składowa mają zwrot przeciwny do zwrotu osi X. Trzecie wyrażenie dotyczy poziomej składowej siły N dziewięć, także związane z kosinusem kąta alfa, ale ta składowa ma zwrot zgodny ze zwrotem osi X, czyli wyrażenie jest z plusem. I ostatnie wyrażenie dotyczy siły czynnej siedemnaście kiloniutonów, która ma zwrot przeciwny do zwrotu osi X, stąd minus. Podstawiając konkretne tutaj wartości sił normalnych oraz kosinus kąta alfa, otrzymujemy, że suma rzutów wszystkich sił na oś X wynosi zero przecinek dwa zero czterdzieści trzy pięćdziesiąt dwa kiloniutona, czyli możemy przyjąć, że jest to równe zero. Wobec tego węzeł numer sześć znajduje się w równowadze. Został nam ostatni węzeł, węzeł numer cztery. Tutaj mamy kąt alfa, kąt nachylenia krzyżulca numer dziewięć, reakcja piętnaście przecinek dwadzieścia dwa kiloniutona, układ współrzędnych, siłę N trzy równą dwadzieścia dwa osiemdziesiąt cztery kiloniutona oraz siłę N dziewięć równą minus dwadzieścia siedem czterdzieści cztery kiloniutona. I oba równania równowagi w tym węźle posłużą nam do sprawdzenia obliczeń. Pierwsze równanie to będzie suma rzutów wszystkich sił na oś X. I pierwsze wyrażenie dotyczy siły N trzy, drugie wyrażenie dotyczy poziomej składowej siły N dziewięć, która związana jest z kosinusem i obie te siły mają zwrot przeciwny do zwrotu osi X, stąd minus. Podstawiając konkretne wartości N trzy, N dziewięć oraz kosinus kąta alfa, otrzymujemy, że suma rzutów na oś X równa się minus zero przecinek dwa zero siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt sześć kiloniutona, czyli możemy przyjąć, że jest równa zero. Drugim równaniem sprawdzającym będzie równanie sumy rzutów wszystkich sił na oś Y. I pierwsze wyrażenie dotyczy pionowej składowej siły N dziewięć, która jest związana z sinusem kąta alfa i ma zwrot zgodny ze zwrotem osi Y. Stąd plus. Drugie wyrażenie dotyczy reakcji piętnaście dwadzieścia dwa. Ona ma także zwrot zgodny ze zwrotem osi Y, stąd plus. Podstawiając N dziewięć oraz sinus kąta alfa, otrzymujemy, że suma rzutów wszystkich sił na oś Y równa się minus zero przecinek trzy zero dziewięćset sześćdziesiąt osiem kiloniutona, czyli w przybliżeniu także to jest równe zero.
Widzimy więc, że oba równania sprawdzające sprawdziły się. Możemy więc przyjąć, że siły normalne we wszystkich prętach kratownicy wyznaczyliśmy poprawnie. I na koniec narysujemy sobie prawidłowe wartości i zwroty sił normalnych w kratownicy płaskiej. Czyli mamy kratownicę płaską, mamy siły czynne, mamy reakcję. Siła w pierwszym pręcie pasa dolnego. Strzałki czerwone od węzła oznaczają, że ten pręt jest rozciągany. Siła normalna w drugim pręcie pasa dolnego i w trzecim pręcie pasa dolnego. Teraz siła normalna w pręcie pasa górnego. Strzałki do węzła w kolorze niebieskim oznaczają, że ten pręt jest ściskany. Siła normalna w pierwszym słupku, ten pręt jest, jak widać, rozciągany. Siła normalna w drugim słupku, w tym pręcie siła normalna jest równa zero. Pozostały jeszcze krzyżulce. W pierwszym krzyżulcu mamy siłę normalną ujemną, czyli pręt jest ściskany. W drugim krzyżulcu mamy siłę normalną dodatnią, czyli pręt jest rozciągany. I w trzecim krzyżulcu mamy siłę normalną ujemną, czyli pręt jest ściskany. I na tym rysunku, jak widzimy, mamy prawidłowe wartości i zwroty reakcji podporowych oraz prawidłowe wartości i zwroty wszystkich sił normalnych w kratownicy płaskiej. Dziękujemy za uwagę.